Projekt Szkolenia zawodowe dla uchodźców realizowany jest dzięki wsparciu CARE i Fundacji Coca-Cola. Projekt skierowany jest do osób, które są zarejestrowane w urzędach pracy jako bezrobotni lub poszukujący pracy. Działamy w czterech miastach: Warszawa, Świnoujście, Lublin, Toruń. Projekt składa się z dwóch komponentów: szkolenia językowe, język polski jako obcy oraz różnego rodzaju szkolenia zawodowe. W Lublinie mamy szkolenia prawa jazdy, kursy kosmetyczne, kursy języka polskiego. W Warszawie mamy kurs gastronomiczno-hotelarski, kurs na kasjera, sprzedawcę czy na opiekunkę żłobkową. W kursach uczestniczą głównie uchodźcy z Ukrainy, ale mamy również uchodźców z takich krajów jak Afganistan, Irak, Iran czy Turcja. Dzięki temu projektowi uchodźcy nabierają pewności siebie, mogą odnaleźć się w Polsce, mogą zaistnieć na rynku pracy, będą mogli napisać CV, zdobyć nową pracę, pierwszą pracę, bądź podnieść swoje kwalifikacje i zdobyć lepszą pracę.
Tutaj uczymy się nie tylko dla zawodów, a uczymy się komunikować w Polsce, na różnych zawodach, na różnych miejscach, z różnymi ludźmi.
Takie stwierdzenia, że dało to im nowe życie, że przyjeżdżając tutaj nie byli przekonani, co ich czeka, a dzisiaj tak naprawdę czują, że są potrzebni dla nas na rynku, że czują się częścią i mogą czuć się częścią załogi nowych obiektów w Polsce.
Na tym kursie uczę się prawa jazdy. Kierować samochodem. Мені bardzo potrzebno, bo przyjechała z Ukrainy i nie miała prawa jazdy. A samochód to, jak rozumiecie, zawsze można dojechać do jakiegoś miejsca.
Na tym kursie ja studiuję, jak być wychowawcą w żłobku, jak pracować z małymi dziećmi, jakie trzeba robić wprawy z nimi, na przykład prace plastyczne, różne techniki. Uważam, że ten kurs da mi możliwość znaleźć pracę, bo tu będzie praktyka, po której będzie możliwość znaleźć pracę, może być i w tym żłobku, gdzie będę prochodziła praktyki.
Kursantki są bardzo dobre, wyuczone, widać dużą aktywność wśród dziewcząt, duże zainteresowanie, świetnie sobie radzą i przede wszystkim wiedzą, po co tu są. Więc dziewczyny rzeczywiście bardzo aktywnie uczestniczą, się dopytują, są aktywne, także myślę, że świetnie sobie radzą.
Po ukończeniu tego kursu planuję znaleźć pracę tutaj w Lublinie i pracować. Myślę, że ten kurs pomoże mi znaleźć Dostojną pracę, tak? I mieć możliwość mieszkać tutaj w Polsce i nadalej.
Poszła do urzędu pracy i mnie tam pani rozpowiela, że jest taka praca dla mnie, bo w Ukrainie pracowałam pielęgniarką, a tutaj mogę pracować opiekunką w żłobku. U mnie byli dwa kursy, kurs języka polskiego na A2 i kursy opiekunek w żłobku. Kursy pomogli mnie, <laughs> dobrze pomogli, bo nie znała języka tak, a zaraz już lepiej, rozumiem dzieci, oni mnie. I kursy opiekunek też była tam u nas pani, która pomogła nam i dała nam kurs opiekunek. I byli praktyki, i teorie, i byli lekcje, była pierwsza pomoc. I to było, no, super.
Takie kursy zdecydowanie są potrzebne, bowiem pani, jak każdy inny pracownik żłobka, musi spełnić odpowiednie warunki. Żeby móc zatrudnić taką osobę, pani Irinka również musiała przejść kurs, bowiem jest to ustawowo narzucone, tak? A kurs języka polskiego ułatwia nam komunikację, sprawia, że pani Irina również służy nam czasami jako tłumacz, tak? W kontakcie z rodzicami dzieci z Ukrainy.